Czy zdarzyło Ci się kiedyś pomyśleć, że ktoś w Twoim otoczeniu ciągnie Cię w dół? Albo czy czasem czujesz, że marnujesz swoją energię na ludzi, którzy tylko komplikują Twoje życie? A może zastanawiasz się, jak rozpoznać te toksyczne typy, zanim one namieszą w Twojej codzienności? Cześć, z tej strony Artur Raba i witam Cię w trzydziestym dziewiątym już odcinku programu Giganci Komunikacji i dziś porozmawiamy o sześciu typach ludzi, których absolutnie warto unikać jak ognia. Oczywiście, jeżeli chcesz zachować swoje zdrowie psychiczne, swoją energię i swój spokój ducha. Dowiesz się, jak ich rozpoznać, dlaczego potrafią być tak niebezpieczni i, co najważniejsze, jak sobie z nimi radzić. To jest odcinek absolutnie dla każdego, kto chce wzmocnić swoją komunikację, kto chce wytyczyć zdrowe granice i kto chce unikać osób, które zamiast wnosić coś dobrego, wartościowego, zabierają ci cenny czas i energię. No to zaczynamy. Kategoria numer jeden to ludzie, którzy ciągle narzekają. Narzekacze to takie wampiry energetyczne, a ty jesteś ich ulubioną ofiarą. Przebywanie w ich towarzystwie wysysa z ciebie energię i soki życiowe i skutecznie ciągnie cię na dno. I każda rozmowa z taką osobą brzmi jak niekończący się koncert żalów. Albo to szef jest idiotą, albo kawa smakuje jak błoto, albo słońce za mocno świeci, a jak nie świeci, to deszcz pada. Jeżeli myślisz, że uda ci się to przetrwać bez uszczerbku dla swojego własnego nastroju, to mam dla ciebie bardzo złą wiadomość. Nie uda ci się. W związku z tym, jak ich unikać? Zacznij stawiać granice. Jeżeli twój znajomy zaczyna swój koncert narzekania, to powiedz mu: o, widzę, że dziś jesteś w świetnej formie, a teraz powiedz mi, co fajnego przydarzyło ci się dzisiaj. Jeżeli to nie zadziała, to zacznij ograniczać kontakt. Pamiętaj, że nie musisz być psychoterapeutą wszystkich narzekaczy. I wreszcie trzecia strategia, znajdź wokół siebie pozytywne osoby. Otaczaj się ludźmi, którzy zamiast mówić ciągle, a bo to nie wyjdzie, powiedzą, dobra, spróbujmy. Tacy ludzie dodadzą ci więcej sił i więcej energii. Kategoria numer dwa na mojej liście to ludzie, którzy ciągle obwiniają za wszystko innych. To są mistrzowie w grze to nie moja wina. Zawsze znajdą winnego, albo kolegę, albo klienta, albo szefa, albo pogodę, a bardzo często nawet ciebie. Najgorsze jest to, że zamiast rozwiązać problem od razu, wolą rozłożyć ręce i powiedzieć: no bo gdyby Janek z I T zrobił co trzeba, to byłoby inaczej. I efekt jaki jest? Zamiast pomóc, podkładają ci kłody pod nogi, a teraz ty musisz się z nimi borykać. Jak unikać takich ludzi? Po pierwsze, nie wciągaj się w ich grę. Jeśli zaczynają zrzucać winę, nie daj się wciągać w tę farsę. Zadaj pytanie, ok, To co teraz ty z tym zrobisz? Takie pytanie od razu kieruje uwagę na działanie. Po drugie, dokumentuj wszystko. Jeżeli pracujesz z taką osobą, to spisuj, co kto robi. Ja wiem, że trochę to brzmi biurokratycznie, ale w razie problemów będziesz mieć podkładkę, żeby się obronić. No i oczywiście po trzecie, trzymaj dystans. Jeżeli widzisz, że ktoś regularnie gra w grę, to nie moja wina, to traktuj taką osobę jak gorący ziemniak. Najlepiej tylko przez ściereczkę i tylko wtedy, kiedy musisz mieć z nią do czynienia. Kategoria numer trzy na mojej liście to ludzie, którzy obgadują innych. Plotkarze to specjaliści od dramy. W ich świecie nikt nie jest bezpieczny, a już na pewno nie jesteś bezpieczny ty sam albo ty sama. Te osoby są jak małe dzieci z cukierkiem. Nie potrafią utrzymać niczego w tajemnicy. Myślisz, że to, co mówisz, zostaje między wami? Kolosalny błąd, za godzinę cała firma, całe osiedle, a nawet pani sprzedawczyni w warzywniaku będzie znała szczegóły twojej rozmowy. I kiedy ktoś zaczyna od słów słyszałeś, że, to możesz być pewny, że za chwileczkę to ty stajesz się bohaterem następnego odcinka jego dramatu. I w pewnym momencie dociera do ciebie komunikat pod tytułem Artur, a czy to nie jest ta osoba, która w pracy zamiast kawy pije rum? A ty zastanawiasz się, jakim cudem ta cała historia w ogóle powstała. Jak unikać osób, które obgadują innych? Po prostu zamknij im usta. Gdy zaczynają obgadywać innych, powiedz: nie interesuje mnie to, co robi Kasia. Możemy pogadać o czymś ważnym? Plotkarze bez słuchacza są jak ryba bez wody. Sami się uduszą. Po drugie, oczywiście nie dawaj im amunicji, więc jeżeli podzielisz się z taką osobą jakimś sekretem, to tak jakbyś dolewał oliwy do ognia. Trzymaj swoje sprawy przy sobie, przynajmniej nie dostarczasz im tematu do obgadywania. No i wreszcie po trzecie, izoluj się. Gdy plotkowanie w twoim towarzystwie idzie pełną parą, wymów się czymkolwiek, byle nie słuchać. Czwarta kategoria to ludzie, którzy ciągle krytykują innych i wszystko dookoła. Krytykanci to ludzie, których życiowym celem jest bycie chodzącym znakiem stop dla wszystkiego, co pozytywne. Nic im się nie podoba. Wszystko jest do kitu, a ich ulubione słowo to ale. Fajny samochód, ale czemu taki mały? Dobra robota, ale mógłbyś to zrobić lepiej. To są osoby, które zawsze wtrącają swoje złote uwagi. Cokolwiek zrobisz, zawsze usłyszysz, to mogło być lepsze. Po kilku takich tekstach zaczynasz się zastanawiać, czy aby przypadkiem nie jesteś totalnym beztalenciem. Ale prawda jest taka, że to ta osoba ma problem, bo krytyka to jest jej jedyny sposób na budowanie własnej wartości. Oczywiście tylko na chwilę, ale tak one uważają.
W takim razie jak ich unikać? Po pierwsze, nie daj się sprowokować. Kiedy rzucają kolejny, no ale mogłeś to zrobić inaczej, odpowiedz w stylu, może i mogłem, ale zrobiłem tak, teraz jest twój ruch. Krótko, zwięźle i na temat. I po drugie, zastosuj kontratak. Jeśli są to osoby wyjątkowo złośliwe, to powiedz coś w stylu, wiesz, zawsze podziwiam w tobie, jak świetnie znajdujesz dziury w całym, to jest prawdziwy talent. Kolejna kategoria to już waga ciężka, ludzie, którzy często kłamią. Kłamcy to specjaliści od tworzenia rzeczywistości alternatywnej. Grając w ich grę jesteś z założenia na przegranej pozycji, jesteś zawsze o krok za nimi. Ich problem polega na tym, że nigdy nie wiesz, co jest prawdą, a co jest kolejną bajką. Na początku może wydawać się to niegroźne albo mało szkodliwe, bo przecież każdemu z nas zdarza się podkoloryzować nieco rzeczywistość, ale w końcu zaczynasz zauważać, że w ich świecie nic się nie zgadza. Fakty to dla nich po prostu tylko opcja. Jak reagować na kłamców? Po pierwsze, trzymaj się faktów. Jeżeli zauważasz, że ktoś często kłamie, nie angażuj się w ich opowieści. Możesz nawet rzucić coś w stylu: słuchaj, to brzmi niesamowicie, ale teraz powiedz, co wydarzyło się naprawdę. Po drugie, nie konfrontuj też ich na siłę, dlatego że kłamcy rzadko kiedy przyznają się do winy. Próba rozliczenia ich bardzo często kończy się jakąś tam nieprzyjemną sceną. Czasami po prostu lepiej zachować dystans. I po trzecie, zwróć uwagę na swoje otoczenie. Jeżeli ktoś regularnie oszukuje, zadbaj o to, aby takich osób było w twoim życiu jak najmniej. Kłamstwa to zbyt duże obciążenie dla każdego z nas. No i na koniec waga ekstra super ciężka, nie wiem czy taka jest, ale do tej kategorii należą manipulatorzy. Manipulatorzy to gracze, którzy zawsze chcą wygrać, niezależnie od kosztów, które poniesiesz ty. Są mistrzami w odwracaniu kota ogonem. Są mistrzami w sprawianiu, że to ty czujesz się winny, nawet gdy zrobiłeś wszystko ok. Są mistrzami w kierowaniu innymi w taki sposób, żeby tylko odnieść indywidualne korzyści. Przy nich zawsze jesteś w defensywie, bo ich umiejętność pociągania za sznurki, ich umiejętność manipulowania rzeczywistością zwykle jest na bardzo wysokim poziomie. Ostatnio klient opowiedział mi historię, kiedy jego kolega poprosił go o pomoc przy pewnym projekcie. Mój klient poświęcił na to wiele godzin swojej pracy, a w końcu okazało się, że cały sukces kolega manipulator przypisał sobie i skomentował to tekstem w stylu: no przecież to ty chciałeś mi pomóc, ja cię do niczego nie zmuszałem. I w takiej sytuacji człowiek czuje się po prostu wykorzystany. Jak unikać manipulatorów? Po pierwsze, postaraj się rozpoznać techniki manipulacji, dlatego że jeżeli ktoś próbuje wzbudzić w tobie poczucie winy albo wprowadza zamieszanie, zatrzymaj się i pomyśl, co ja z tego mam.
Manipulatorzy nie lubią, gdy ich taktyki nie działają. Po drugie, naucz się stawiać granice. Kiedy ktoś próbuje cię wmanewrować w coś, czego nie chcesz robić, powiedz jasno, nie zgadzam się na to. Albo nie ja jestem odpowiedzialny za twoje decyzje. Twardo i skutecznie. I wreszcie po trzecie, najważniejsze, ogranicz kontakt. Manipulacja działa tylko wtedy, kiedy pozwalasz komuś na bliskość. Im większy dystans, tym mniej szans, że wpadniesz w ich sieć. No okej, to by było na tyle. Dzisiejszy odcinek był o sześciu typach ludzi, których warto unikać, żeby lepiej chronić siebie, chronić swoje zasoby, swoje relacje. Jeżeli ten temat był dla Ciebie przydatny, koniecznie daj znać w komentarzach, co Ty myślisz. Pamiętaj, żeby subskrybować kanał Giganci Komunikacji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Mnie znajdziesz na Instagramie, na LinkedInie. Zajrzyj, śmiało napisz, może razem zrobimy coś ciekawego. Do usłyszenia za tydzień, jak zawsze we wtorek o siódmej rano. To był Artur Raba, Giganci Komunikacji. Cześć!